Oprych. Oprych! Matka mi mówiła!
Ja nie wiem, czy to dobrze, kochana, że ty za niego wychodzisz, bo to jest pojebane.
Mówiła mi matka, daj se spokój z tym idiotą wytatuowanym, daj se z nim spokój. Wszystko, co się dzieje dzisiaj, jakby mówię to całkiem szczerze, jest ponad mój limit. Z każdym razem, jak sobie przypominam, w czym ja siedzę, to przełamuję głowę i staram się tą myśl odpychać i odliczam człowieku godziny, ja patrzę na telefon cały czas na godzinę, żeby już była 24, żebym mógł zmyć makijaż, żebym mógł to chłopie ściągnąć. Naprawdę przeskoczyłem dzisiaj limit, nie? Nie zrobiłbym tego nigdy, w Polsce bym tego nie zrobił, nie zrobiłbym tego w Polsce.
No nie wiem, czy tym razem nie przegięliśmy, a dwa, co to znaczy przegiąć? W swoim towarzystwie to jest pół biedy, nie? Nie zrobimy tego w Polsce.
Zaraz zobaczę swoją wybrankę.
W imieniu gości chcieliśmy wam wręczyć tą butelkę, żebyśmy mogli wszyscy razem wznieść wspólny toast za waszą wspaniałą.
Nie. Papazów nie zrobiłam.